Tuż przed świętami Netflix zaprezentował drugi sezon Wiedźmina, czyli serialu, angielskiego serialu opartego na literaturze Andrzeja Sapkowskiego. Zresztą sam Andrzej Sapkowski jest uwzględniony wśród autorów tego serialu, jest producentem konsultującym, jeśli tak można powiedzieć, i tak to jest chyba sformułowane w napisach końcowych. W każdym razie jest, a więc akceptuje ten sposób realizacji jego literatury. Jednak szefową całego tego projektu i właściwie twórczynią serialu jest tak zwana showrunnerka. To jest nowe pojęcie stworzone na potrzeby takich jakościowych seriali, stworzone właściwie przy produkcji seriali dla streamingowych potentatów światowych. Wcześniej, gdy produkowano dla telewizji takie seriale, nie, nie mówiło się o showrunnerze czy showrunnerce. Teraz to jest właściwie największa postać, która zawiera w sobie kompetencje, jakby połączone kompetencje producenta i reżysera, odpowiedzialnego za wszystko, za, za cały serial, niezależnie od tego, jacy ludzie są angażowani do poszczególnych odcinków, do poszczególnych sezonów, do poszczególnych elementów produkcji tego wielkiego projektu. A więc Lauren Schmidt, showrunnerka, stworzyła ten angielski wariant Wiedźmina. Ja już wcześniej, recenzując tutaj na YouTubie pierwszy sezon, powiedziałem, że mnie się to podoba. I od razu wszedłem w, w dyskusję z ludźmi, którzy mają stosunek do tego serialu znacznie chłodniejszy. I są to z reguły ci, którzy są entuzjastami literatury Andrzeja Sapkowskiego, jego książek. Ja specjalnie mówię tak ogólnie literatury, bo Wiedźmin odwołuje się do całego cyklu i, i, i powieści, i opowiadań. I, no to, to jest właściwie całe drzewo literackie. I elementy z różnych książek zostały uwzględnione i będą jeszcze uwzględniane w serialu, bo mamy teraz drugi sezon, ale już zapowiedziano produkcję sezonu trzeciego, który w przyszłym roku, zdaje się, pojawi się w Netflixie, więc krótko mówiąc, to się będzie rozrastało. Otóż ci, którzy byli entuzjastami literatury Andrzeja Sapkowskiego, zawsze są niezadowoleni, że to jest nie dość dokładnie to, co oni pokochali, o tak bym mógł powiedzieć. Albo nie, nie tylko nie dość dokładnie, ale w ogóle to nie jest to, co oni pokochali, bo oni pokochali Wiedźmina za coś innego. Za język, przede wszystkim za język, za y, którym opowiadana jest ta historia, za wykreowanie takiego pełnego świata, który, w który jeśli się już wejdzie, to w nim się jest, można się poruszać dosyć swobodnie i konsekwentnie i każdy skrót, każde, każde zmienienie, każda zmiana perspektywy już zakłóca ten świat, do którego czytelnicy książek Sapkowskiego się przyzwyczaili. Oczywiście jest jeszcze grupa ludzi, którzy, dla których tym punktem odniesienia jest nie tyle sama literatura Sapkowskiego, ile gra komputerowa Wiedźmin, i z kolei oni odnoszą to do gry, uważając, że gra jest ciekawsza, lepsza, bardziej rozbudowana i dopiero to jest Wiedźmin. Czyli krótko mówiąc, jest kilka grup ludzi, którzy na Wiedźmina patrzą z różnych stron. I dlatego niezbędne jest określenie się, do której grupy ja należę, bo wtedy będzie wszystko jasne i wtedy będą jasne argumenty i wtedy będzie jasna perspektywa, z której patrzę na sezon Wiedźmina. Więc przypominam, ja nie jestem entuzjastą literatury Sapkowskiego. W momencie, kiedy zaczynałem recenzję pierwszego sezonu, nawet nie czytałem Wiedźmina. Potem zacząłem podczytywać Wiedźmina, to mnie nie wciągnęło. Ja nie, nie mogę powiedzieć, że przeczytałem wszystko. Raczej czytałem, sprawdzałem i e, zatrzymałem się z powodu czegoś, co dla wielu jest atrakcją. Mianowicie w książkach Sapkowskiego zatrzymała mnie stylistyka języka. Otóż ten język taki ostro stylizowany na, na trochę stary język, trochę wymyślony język, to jest język pełen ornamentów, to jest taki barok fantasy, tak bym to nazwał. Ja jestem raczej zwolennikiem klasycyzmu, takiego prostego podejścia, idealnych proporcji, ale nie zawijasków, ale nie takiej zabawy słowami, a jeżeli już ma być zabawa słowami, to to musi być pierwszej klasy, to musi być najwyższa jakość. No i przekonałem się o tym, szczególnie wtedy, gdy oglądałem serial Netflixa w dwóch wariantach. Najpierw z czytanym tekstem przez lektora. To mnie zupełnie nie wciągało i po prostu nie przekraczałem tej, tej ściany głosu lektora, ale jak Państwo wiedzą, ja mam z tym zawsze problem i generalnie nie lubię opracowywania filmów za pomocą ani polskiego dubbingu, który jest cały czas moim zdaniem słaby, ani lektora, ani głosu lektorskiego. Więc wreszcie wybieram napisy. Wtedy mogę słuchać oryginał, a jednocześnie posługiwać się napisami, gdyby coś dla mnie nie było jasne.
I, i tę formułę zastosowałem i w pewnym momencie eureka. Zrozumiałem, co mnie odrzucało wcześniej, albo co powodowało taki rodzaj dystansu między mną a Wiedźminem, między mną a Sapkowskim. Otóż moim zdaniem stylizacja języka Sapkowskiego jest y, dla mnie po prostu jest niezadowalająca. Ona nie sprawia mi przyjemności. Ona stanowi przeszkodę w czytaniu tej historii. Dam Państwu przykład. W pewnym momencie czytam napis, jest napisane: powiedział memu tatuniowi. Aż się wzdrygnąłem. To, to zdanie, powiedział memu tatuniowi, niedobrze mi brzmi. Ale słucham, co mówią aktorzy po angielsku i aktorzy mówią told to my father. Powiedział memu ojcu. I to, co mówią aktorzy angielscy, ja po angielsku przyjmuję bez problemu. Wciąg- koncentruję się na tej historii, wciągam się w nią i ten język stanowi dla mnie tylko przekazanie intencji, przekazanie, przekazanie pewnych informacji, które są mi potrzebne do podążania za akcją. Natomiast powiedział memu tatuniowi, to tutaj mamy taki ornament, to tutaj mamy coś takiego jak wejście do domu, w którym na, na telewizorze leży serwetka robiona, taka niciana i z takim trójkącikiem na, zwieszającym się na środku ekranu. Albo taka intensywna boazeria, która jest wszędzie w domu. I wtedy sobie przypomniałem, że ja kiedyś poznałem Andrzeja Sapkowskiego, robiłem nawet z nim wywiad. I stało się to podczas dorocznego zjazdu takiego klubu pisarzy fantasy. To się działo na zamku w Nidzicy. Pojechaliśmy tam z ekipą Canal Plus dla stacji, dla której wtedy pracowałem i robiłem taki program Nigdzie Indziej. To była polska wersja francuskiego programu Nulle part ailleurs. I, i pamiętam, że dojechaliśmy tam do, na zamek w Nidzicy i zobaczyliśmy cały przegląd autorów zajmujących się pisaniem książek fantasy, science fiction. Oni w tych, tych starych komnatach pili piwo z takich starych kufli i, i właśnie dążyli do tego, żeby stworzyć wokół siebie taki świat fantastycznej ornamentyki.
Ponieważ, jak wcześniej już powiedziałem, to nie jest mój świat, mój rodzaj literatury, więc ja w to nie wskoczyłem, ja, ja tego nie połknąłem. Cały czas odczuwałem to jako pewien rodzaj bariery, jako pewien rodzaj scenografii, człowiek teatru, scenografii, która jest zbyt dosłowna, zbyt, zbyt bogata, zbyt gęsta, o tak bym powiedział, zbyt gęsta. I ten język Sapkowskiego, potem kiedy on go, całe było podniecenie, czy on się zgodzi na ten wywiad, czy nie, bo on jest taki no, z, z, zmienny w nastrojach i trudny, jak mnie przestrzegano w rozmowie, wymagający bardzo. No, krótko mówiąc, doszło do tej rozmowy i rozmowa się toczyła, chociaż musiałem się znowu przedzierać przez taką barierę odepchnięcia, takie, ta, taką barierę, no właśnie tak jakbym rozmawiał z rycerzem w zbroi, że tej, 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 tej jest taka masa y, stylistycznych ornamentów, które mają chronić mnie, czy autora w tym wypadku, przed światem zewnętrznym, który on postrzega jako świat zagrażający. I ja wtedy zrozumiałem jeszcze jedno, bo tak się popatrzyłem po, y, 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 po autorach, kto tam przyjechał. Tam był Marcin Wolski, y, tam był y, Ziemkiewicz, y, czyli ludzie wtedy związani, w ogóle związani z prawicą. Ale wtedy, kiedy, kiedy myśmy rozmawiali, to prawica nie była u władzy. To byli, to byli trochę tacy pisarze na wewnętrznym uchodźstwie, to znaczy oni trochę uciekali w tę fantastykę przed światem, który ich otaczał. Oni tego świata nie lubili i, i uciekali. Więc to jest w ogóle takie, takie trochę miałem poczucie, podejście do literatury, do historii ucieczkowe. Takie, takie zastawianie się parawanami, takie, takie ustawianie wokół siebie parawanów, które mnie oddzielają od prawdziwego świata, a na wewnętrznej stronie tych parawanów maluję sobie różne fantastyczne historie. I tak to jest, tak to zapamiętałem w literaturze, w książkach Sapkowskiego i tego nie kupiłem. I teraz jak mi się ten tatunio tutaj rzucił w uszy, ale mnóstwo jest takich, takich ornamentów, takich fikumiku takich językowych. To, i potem posłuchałem sezonu angielskiego serialu, to zrozumiałem, że moje wejście spóźnione do Wiedźmina stało się możliwe i teraz mówię właśnie to najbardziej zaskakujące zdanie, dzięki temu, że to jest serial angiel-, angielski, a nie polski.
Dzięki temu oczyszczeniu, to jest jak czyszczenie ryby z łusek. Po prostu ta nasza pani Lauren Schmidt, ona oczyściła tego karpia z łusek i, i przygotowała go do spożycia, a ja wcześniej się dławiłem łuskami ornamentów. Dlatego podoba mi się ten serial, chociaż druga seria mniej niż pierwsza. Dlaczego? Może dlatego, że jest mniej dramaturgicznie zróżnicowana. Że w, przy szóstym, siódmym odcinku poczułem rodzaj znużenia, zmęczenia już. Wszystko jest właściwie tak, jak było. Aktorzy ci sami i grają, to są dobrzy angielscy młodzi aktorzy. Henry Cavill, który gra Wiedźmina Geralta, jest, jest znakomicie dobrany do tej, właściwie trudno powiedzieć dobrany do tej roli, bo on chciał zagrać tę rolę od samego początku. To on przekonywał Lauren Schmidt, że to on ma być Wiedźminem. I szło mu to zresztą kiepsko. Wiele miesięcy potrzebował, żeby wreszcie przekonać ją, że, że to on z jego postawą, posturą, z jego niskim głosem będzie właściwym Geraltem. I jest nim. Moim zdaniem to jest trafiony, zatopiony, no w dziesiątkę trafiona, y, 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 trafiony wybór aktora. Y, bardzo lubię Anię Chalotrę, dwudziestoośmioletnią, też brytyjską aktorkę, która świetnie gra Yennefer. Tutaj mamy jednak w tym, w tej drugiej serii akcent postawiony przede wszystkim na Ciri. Ciri gra dwudziestoletnia aktorka Freya Allan, również Brytyjka, i już jest nominowana do nagród dla najlepsi, najlepiej debiutujących aktorów w, w dużej roli. Także zobaczymy, co będzie dalej z jej karierą, ale niewątpliwie została tu zauważona. Choć ja wolałem w pierwszym sezonie tę przewodnią rolę Yennefer i w ogóle chyba tę postać zdecydowanie wolę Yennefer w wykonaniu Ani Chalotry. A, a Ciri ma to do siebie, że chociaż bardzo się stara Freya, to, to jednak jest na, na podobnej jednej linii prowadzona. Ona nie ma jeszcze bardzo dużego wachlarza możliwości warsztatowych, aktorskich. Dlatego jest, jest ciekawa, ale niewystarczająca, jeśli mógłbym tak powiedzieć. No mamy tutaj znowu postać Jaskra. Jaskier to jest Joey Batey, który już w pierwszej serii miał taką przebojową piosenkę. Tutaj ma znowu jeden przebojowy utwór, który prawdopodobnie no, będzie takim znakiem rozpoznawczym drugiej serii Wiedźmina. I on gra w innym stylu niż cała reszta, ale słusznie, bo taka to jest postać.
I to jest też brytyjski aktor, więc mamy tutaj też brytyjski język, bo to nie tylko chodzi o słowa, jakich oni używają, ale też i o akcent, jak to je, jaka to jest angielszczyzna. To nie jest amerykańska angielszczyzna, to jest taka, taka dobitna brytyjska, tro, trochę teatralna, powiedziałbym, angielszczyzna, taka stylizowana lekko, ale bardzo przez to czytelna, bardzo łatwa do zrozumienia, w odróżnieniu od amerykańskich filmów, gdzie, gdzie czasem to jest tak zabełkotane, że, że trudno podążać za tekstami. Tu mamy teksty klarowne, po prostu słychać tę doskonałość warsztatu aktorskiego, właściwie wszystkich aktorów, których mamy w Wiedźminie. Dlatego zaraz dojdę do misy tybetańskiej, dlatego ta, ta druga seria, drugi sezon troszeczkę mniej mi się podobał niż pierwszy i będzie różnica niewielka w ocenie. Ale muszę Państwu powiedzieć jeszcze jedno. Otóż no, to jest oczywiście produkcja, produkcja Netflixa, czyli do oglądania na komputerze, na telewizorze, nie w kinie. I coś jest takiego, co mi cały czas chodzi po głowie, bo przeczytałem w wywiadzie, który z okazji festiwalu filmowego w Kairze przeprowadził z Emirem Kusturicą, sławnym reżyserem, Artur Zaborski dla pisma magazyn filmowy Stowarzyszenia Filmowców Polskich, w, w którym mam honor pracować jako redaktor naczelny. I przeczytałem w związku z tym tekst, zanim on się ukazał jeszcze drukiem. I Artur Zaborski za, zacytował bardzo ciekawą wypowiedź Kusturicy. Mianowicie on powiedział, że jego zdaniem w ciągu czterech, pięciu lat najbliższych załamie się cały system dystrybucji kinowej filmów, a przede wszystkim dystrybucji w multiplexach. Że, że ludzie po prostu będą filmy oglądać właśnie za pomocą Amazon Prime, za pomocą Netflixa, za pomocą Apple Plus, za pomocą H B O czy Hulu. No, tych, tych platform, platform zresztą przybywa. I że zostaną kina, które będą wyświetlały takie wybitne dzieła sztuki. I że do kina będzie się szło, tak jak w tej chwili się idzie, żeby posłuchać muzyki do opery albo do filharmonii.
Czyli że to będzie przeżycie, to będzie takie wyjście na coś wyjątkowego, a nie to, co mamy teraz w kinach, szczególnie właśnie y, y, takich wielosalowych, y, y, że to całe rodziny przychodzą i że właściwie mamy taki plebejski, plebejskie kino jarmarczne, głównie przeznaczone dla rodzin, tak zwane familijne filmy, dla dzieci i tak dalej, ale już znika stamtąd ta jakość sztuki, ta dziesiąta muza. W dwudziestym wieku jeszcze niedawno mówiło się o, o kinie, o filmie dziesiąta muza. Dziś prawie nikt już tego nie mówi. Dziś się handluje właśnie w tych wielosalowych kinach filmami i patrzy się na frekwencję i sprzedaje się jak najwięcej przekąsek, bo na tym się bardzo dużo zarabia. I otóż Kusturica twierdzi, że to odejdzie, że, że po zakończeniu obecnej pandemii to się zacznie bardzo szybko ustalać się zacznie nowe status quo. I ciekawe, ciągle o tym myślę. Chodzić do kina jak do filharmonii, chodzić do kina jak do opery, to jest możliwe. To właściwie się zgadza z moim przeczuciem, z moją intuicją. Ja też podobnie myślę. To będzie oczywiście straszne zamieszanie na rynku filmowym, ale łatwość oglądania filmów w takim właśnie Netflixie i jakość tych filmów, jak one są produkowane, no chociażby serial pod tytułem Wiedźmin, jak to jest dopracowane obrazowo. No, mamy tutaj przepiękne zresztą y, y, zdjęcia y, y, wykreowane przez Tomasza Bagińskiego, który wykreował ten fantastyczny świat, y, fantastyczne ujęcia. Rzeczywiście jest to zrobione w szczegółach doskonale i robi ogromne wrażenie. Więc jeżeli tak, to właściwie można założyć, że, że będzie to satysfakcjonujący sposób przekazywania filmów. A jeżeli będziemy przeży- chcieli przeżyć wielką sztukę, wielkie emocje, wielkie wyjście z domu, to będziemy wtedy szli do kina. Ale to będzie kino podniosłe. To będzie kino dla koneserów. To będzie kino dla tych, którzy potrafią docenić. To będzie jak pójście do doskonałej cukierni, w której są takie ciastka, jakich nie ma nigdzie indziej w mieście, bo jest najlepsza. No więc takie jest zdanie Kusturicy i ono mi się nie tylko przypomniało, ale kołatało w głowie przez cały czas, gdy oglądałem drugi sezon Wiedźmina, który generalnie opowiada o tym, Jak Wiedźmin Geralt próbuje uratować Ciri, bo właściwie cały świat jej poszukuje i, i chce wykorzystać jej siłę, a on zobowiązał się do tego, że będzie jej obrońcą i że nie dopuści do, do jej skrzywdzenia. Po drodze docieramy do różnych światów i napotykamy potwory, choć już nie tyle, co w pierwszym sezonie. Nie będę, nie mogę Państwu opowiadać dokładniej tej historii, bo tam te wszystkie wydarzenia, te zwroty akcji są po prostu niezwykle ważne i, i, i jeżeli się cokolwiek wie wcześniej na ten temat, no to przyjemność ucieka, a właściwie przecieka tak między palcami. Więc przejdę już do oceny. Najpierw poproszę misę tybetańską o czysty dźwięk uczciwej oceny. I przypominam, że za pierwszy sezon dałem siedem na dziesięć. Tym razem za drugi sezon Wiedźmina proponuję sześć na dziesięć, co cały czas jest dobrą, pozytywną oceną, e, sugerującą, że bez lęku można zasiąść przed ekranem i zacząć oglądać kolejne osiem odcinków przygód Wiedźmina. A teraz, jeśli Państwo mi jeszcze dadzą chwilę czasu, przepraszam, nie chwilę czasu, tylko jeśli Państwo mi dadzą chwilę, to, to zapraszam na część premium i na opowieść w części premium taką trochę bardziej osobistą i chyba troszkę zaskakującą. Więc najpierw będzie mały gążek, dyskretny i cichutki. Potem będą trzy łyki wody z miedzianego kubka. Powiedziałem już Państwu, że wziąłem kiedyś udział w takim zjeździe pisarzy fantasy i science fiction na zamku w Nidzicy, że czułem się tam trochę nieswojo, że ta ornamentyka i zarazem no, taki pra- prawicowy temperament wielu pisarzy, którzy tam byli, trochę był nie, niezgodny z moim profilem myślenia o świecie i odczuwania też świata. No ale oczywiście to byli ciekawi ludzie i, i niewątpliwie bardzo dobrzy rozmówcy. Wśród nich był Marcin Wolski. Ja go jeszcze znałem z czasów P R L-u, gdy był członkiem partii komunistycznej, ale Państwo pewnie go znają teraz bardziej z jego działania w telewizji Jacka Kurskiego. On nie tylko był człowiekiem, który pisał wesołe, kabaretowe teksty, który pisał Polskie Zoo, który, który pisał teksty piosenek, ale pisał książki, bardzo dużo książek, wśród nich książki fantastyczne właśnie, w znaczeniu fantasy, w znaczeniu fantastyki. I dlatego był na tym zjeździe. I wtedy sobie przypomniałem, że przecież ja miałem z nim do czynienia wcześniej, ale właściwie nie z nim dosłownie, tylko z jego książką pod tytułem Świnka, gdy byłem y, kierownikiem literackim zespołu filmowego Oko. To, to był taki moment, kiedy pan Tadeusz Chmielewski, kierownik artystyczny tego zespołu, zaproponował mi pełnienie tej roli, a do obowiązków kierownika literackiego zespołu filmowego należało czytanie scenariuszy, jakie się pojawiały, ewentualnie praca ze scenarzystami, namawianie ich na podejmowanie określonych tematów, którymi studio mogło być zainteresowane. No ale gdy już jakiś temat został wybrany, to także praca nad tym scenariuszem. To wszystko w tamtych czasach, nie było jeszcze skrypt doktorów, wykonywał właśnie kierownik literacki. No i oczywiście brałem udział w działaniach na rzecz różnych filmów, które wtedy produkowano, od komedii typu Och Karol, no właśnie jak ja przyszedłem, to właśnie ta komedia była taką perłą w koronie, komercyjnej też koronie zespołu Oko, ale i z, z, wtedy powstał film na podstawie książki Kuncewiczowej, Marii Kuncewiczowej, Cudzoziemka, z Ewą Wiśniewską w roli głównej. Pamiętam, że organizowaliśmy premierę tego filmu w Kazimierzu nad Wisłą. Była obecna w czasie premiery mieszkająca tam pani Maria Kuncewiczowa. To były wielkie przeżycia. Wtedy także znalazł się w moich rękach scenariusz Świnki, czyli filmu Krzysztofa Magowskiego, który miał być zrealizowany na podstawie książki Marcina Wolskiego pod tytułem Świnka. To nie był dobry scenariusz i pamiętam, że odrzucałem kilka razy. Młody reżyser debiutujący przychodził raz po raz, ponawiał, coś przerabiał i znowu przynosił te, ten scenariusz. Gdy ja się zapierałem, mówiłem, że tu, tu to trzeba by bardzo generalnie zmienić, ale w ogóle to nie za bardzo ja widzę jako, jako dobry pomysł na produkcję filmu.
To wręcz spotkałem się z takim zarzutem, że ja, młody człowiek, ja miałem dwadzieścia parę lat wtedy, to, to, to powinienem rozumieć młodych ludzi, popierać młodych ludzi, a ja tu im stawiam trudności. No ale <laughs> no, młodzi ludzie młodymi ludźmi, ale jak coś nie jest dobre, to przecież nie można popierać tylko dlatego, że młody człowiek to robi. To po prostu ma być dobre i koniec. No i wreszcie do końca mojej obecności w tej roli w zespole Oko blokowałem Świnkę. Potem, gdy już odszedłem, bo znalazłem okazję do tego, żeby spełnić moje marzenie pływania na morzu w roli marynarza i wypłynąłem Batorym, Stefanem Batorym w jedny z ostatnich jego rejsów jako oficer rozrywkowy. Musiałem zrezygnować z bycia kierownikiem literackim zespołu Oko i kiedy po wielu miesiącach wróciłem z rejsu, okazało się, że film już jest w produkcji i wyprodukowano Świnkę. Dziś sprawdziłem, jakie oceny krytycy wtedy dali temu wyprodukowanemu, wbrew mojej woli, filmowi Świnka i zobaczyłem, że oceny są jeden na dziesięć. No i teraz powiedzcie, że nie miałem nosa.